Dzień dobry, witamy. Po dłuższej przerwie nadajemy ze szlaku. Wybraliśmy się na wycieczkę. Idziemy do lasu. Jesteś tu, a idziemy tą niebieską. Taka poobiednia przechadzka. Ty, co tam, niedźwiedź jest? A nie, to ludzie. Hello. Uuu. Tak, najpierw trzeba zadać pytanie.
<laughs> Czy dzisiaj jest ciepło?
Dzień dobry. Dzień dobry, jak masz na imię?
Zmarzluch.
<laughs> Zmarzluch. No i co? Chciałaś powiedzieć o dzisiejszym spacerku?
Jest bardzo pięknie, fajnie i strasznie rzeźko. Bardzo rzeźko.
No tak strasznie rzeźko, jest około dziesięć stopni.
I myślę, jak się z nim zamienić miejscem. On by biegał, a ja chętnie w kocyku.
Czyli co? Strumyczek, ładne widoczki, mała temperatura.
Tak. Przede wszystkim. Tam jest najpiękniej. Chociaż zielono.
Tu?
No?
Nie jestem typem gaduły, więc może generalnie będę się skupiał na tym, co widzimy, jak tu jest i w ogóle porobię parę zdjęć. No i co, zobaczymy, może się sklei jakiś kurczę filmik z tego, nie? No a słuchajcie, patrzcie, jak tutaj jest w ogóle fajnie, jakiś strumyczek płynie. Pyk. No, tak to wygląda. Dróżka taka, rowerzyści śmigają, jest parę ludzi, że jest fajnie. Generalnie mam blokadę przed tym, żeby gadać do kamery, kiedy wokoło znajdują się jacyś ludzie, nie? Także jak ktoś przejeżdża na rowerze, to wyłączam. Udaję, że mnie nie ma. Nie? No i taka historia, także nie jestem jakby obyty z, z kamerą, żeby gadać cokolwiek, nie? No, także troszkę się krępuję. Tu są te trzy jawory, co ich nikt nigdy nie widział. A my idziemy tam. No więc po około kilometrze doszliśmy do jakiegoś takiego rozdroża. I tak właściwie nie wiem, gdzie mamy iść. No ta no, Natalia mówi, że tu. Ale jedynym kryterium jest <laughs> stan nawierzchni. Tutaj jest taki znak, że są tutaj trasy rowerowe. I zapewne są.
A prawie na każdej jest to samo napisane.
Tak? A tutaj, proszę ja was. Tak, droga parkowa pod reglami. Dobra, trasa parkowa, Trzy Jawory, tam byli my. Michałowice. Aha, Szklarska. I tu Szklarska. No to nie, to my idziemy tu. Czyli tam.
Gram!
No to, no to, no to idźmy. Ahoj, przygodo. No więc doszliśmy do kolejnego rozdroża. I tak właściwie to według intuicji idziemy tą drogą. A co? Takie jedno małe ciekawe spostrzeżenie. Fajnie, Karkonoski Park Narodowy. Ale czy to jest fajne, że idziesz do lasu, gdzie jest Park Narodowy, a tu kurwa są drz... Przepraszam, wróć. Czy to jest fajne, jak idziesz do Parku Narodowego, a tu są powycinane drzewa i leżą i cała gleba jest po prostu zdewastowana. K P N. Niby fajnie, ale nie do końca. To się nazywa zamknąć chatę na trzy spusty. Na naszej drodze stanął taki e, prowizoryczny mostek. Na rzece, na rzeczy, na rzece. To chyba Warta jest, nie? Czy Odra? To tak jak mówiłem, skoro to Karkonoski Park Narodowy, to te drzewa na pewno bobry spowaliły, nie? <laughs> No bo cóż by innego, skoro to Karkonoski Park. No, chciały pewnie na tej rzece wybudować tamę. Chciałem wam pokazać, jakie tu jest piękne, naturalne podłoże. Mm. Mm. Tak sobie idziemy, idziemy. Jest godzina czternasta trzydzieści i nie pomyśleliśmy o jednej rzeczy. Że ciemno się będzie robić niedługo. <laughs> Także, także chyba nie przejdziemy całej traski dookoła, tak jak zaplanowałem. Chcesz kraść drewno, drzewo z...
Nie chcę kraść, chcę tylko zmienić jego piękny kolor.
Moja żona wpadła na genialny pomysł. Choinkę zabrać do domu. Z Karkonoskiego Parku Narodowego.
Ty konfidencie.
Eee, Natalia Chadży, adres Jelenia Góra, tutaj PESEL.
I jego żona?
Tak. Zapraszamy komendanta do akcji. Co ty kombinujesz, Aleks? Z tą czapką? Nie chcesz czapki nosić?
Chyba nie chcę. Fajny mini wodospad na naszej drodze się pojawił. Mieliśmy dojść do tej ambony, co tam za nami się znajduje. I dopiero tam zawracać, a przeszliśmy jedną czwartą trasy. Z tego względu, jak mówiłem, że yy, wyszliśmy za późno, to nie damy rady przejść tego całego.
A on pachnie jedzeniem. A my na głodniaka.
No, ma...
Prawie.
Więc wracamy. Ale kiedyś nam się uda przejść to całe wszystko dookoła. Uuu. Uuu. Co? Smaczny kabanos? Smaczny kabanos? No pewnie, że smaczny, bo jaki? Jakie radosne drzewko? <laughs> Wszędzie widać ślady ludzkiej cywilizacji w tych lasach. Na pewno byli tu jacyś pierwotni ludzie. Tak?
Na przykład ja. <laughs>
Droga powrotna jest znacznie lepsza, a to z jednego zasadniczego powodu. Jest z górki. Natomiast Natalia prowadząca wózek nie może tego powiedzieć, bo jest tu dużo kamieni. Aleks też. <laughs> Chyba jeszcze chwila i odda te kabanosy. No i tak kurczę. Dlatego nam to tak długo zajmuje, nie? Jakiej to jest marki? Joy?
Joy.
Więc e, krótka recenzja. Eee, składamy wniosek oficjalny do producentów o to, żeby rączkę zrobili regulowaną. Albo wy...
Ale nie tylko po długości, tak jak jest następny model Mytraxa, ale też przód, tył.
Przód, tył. Dobra, nie,
Bo dla nas, dla wysokich to jest niewygodne.
nie wiem, co żona miała na myśli, ale chodzi o to, że wózek jest skonstruowany dla kaczuszek typowych, ma, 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 mamusi kaczusi, takiej krótkiej sportowej nóżki, takiej na niskim zawieszeniu. No, fajnie, kurde, fajny wózek, elegancko dla dzieciaka, ale ludzie, plecy bolą, nie? Trzeba się schylać cały czas. No, to jesteśmy już w autku. Spacerek zakończony. Myślę, że pozytywnie. Zajęło nam to jakieś dwie godziny, także a czwartek świąteczny spędzony bardzo fajnie. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam do dawania łapki w górę. Ciao!